Rozpoczęliśmy naszą pielgrzymkę na Kahlenberg z okazji trzysta czterdziestej rocznicy Wiktorii Wiedeńskiej. Rozpoczęcie było w Łomży na ogólnopolskim spotkaniu wojowników. Tam też jest Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, ale tam też e, pra-, prawie czterdzieści lat temu był Jan Paweł drugi z wizytą. No i jesteśmy teraz w Sanktuarium Jana Pawła drugiego. Tutaj ksiądz proboszcz Krzysztof Ziółkowski, kustosz tego sanktuarium, nasz przyjaciel nie tylko wojowników Maryi, ale wszystkich, którzy z, z duchem patriotyzmu i taką wiarą chcą kultywować, krzewić w sobie, ale także w kolejnych pokoleniach właśnie takie wydarzenia jak Cud nad Wisłą, Odsiecz Wiedeńska.
Ta parafia powstała jako wotum wdzięczności na setną rocznicę urodzin Jana Pawła i setną rocznicę Bitwy Warszawskiej. To z tych dwóch powodów tak wybudowaliśmy ten kościół jako wotum wdzięczności za wizytę Jana Pawła drugiego na cmentarzu żołnierzy poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Dlaczego też wybraliśmy, jadąc dalej szlakiem na Kahlenberg, Radzymin? Z tego tytułu, że tak jak już wspomniał wstęp, na wstępie ksiądz Krzysztof, tutaj ukazała się Matka Boża, ale ukazała się na niebie nie Polakom, tylko bolszewikom i z wojskiem husar, z husarii. Na przykład król Jan trzeci Sobieski, który dowodził orężem na Wiedeń, był człowiekiem bardzo religijnym. Codziennie odprawiała się msza święta podczas wymarszu na Wiedeń. Codziennie praktykowana była droga krzyżowa, różaniec i cały czas w takim duchu tej modlitwy do Boga szli na Wiedeń, prosząc o zwycięstwo. Też taką dużą rolę kluczo-, kluczową odegrał w tym orężu święty Stanisław Papczyński, dzięki którego przemowie przed Sejmem król uzyskał zgodę na wymarsz na Wiedeń.
Nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Jak trzysta czterdzieści lat temu ostateczne zwycięstwo poprowadziła husaria pod wodzą Sobieskiego, ponieważ ten ostatnie uderzenie, które trwało pół godziny, zdecydowało, że Kara Mustafa i jego wojsko uciekło.
No, zwycięstwo. Tak.
Tak my w tym roku po zakończeniu nabożeństwa, czyli mszy świętej, idziemy w procesji różańcowej pokazać światu, tamtejszej Polonii, że walczymy jednym pod jednym orężem.
Mhm. Mhm.
Tak jak się tamci wystraszyli tych kopyt koni, tego cwału, tak szatan wystraszy się modlitwy różańcowej.
Tak. I to jest prawda.
Dlatego prosimy o błogosławieństwo.
Amen, alleluja. Macie, macie gotowi?
Tak jest.
Gotowi w jedności serca, żeby było? W jedności serca. No. W obliczu Boga
Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki wiernych, wszystkich aniołów i świętych, a szczególnie świętego Michała Archanioła i was, bracia moi, kładę ręce na krzyż i Słowo Boże, które jest mieczem ducha, trzymając miecz, symbol mojej walki duchowej o zbawienie mojej duszy, moich najbliższych i każdego człowieka, do którego pośle mnie Najświętsza Maryja Panna, przyrzekam oddać całe swoje życie Jezusowi Chrystusowi, mojemu Panu i Zbawicielowi, przez ręce i serce Najświętszej Maryi Panny.
i
Przyrzekam walczyć ze swoimi grzechami, wadami i wszystkim, co oddala mnie od miłości Boga i człowieka. Przyrzekam bronić Kościoła katolickiego, najwyższych wartości życia chrześcijańskiego, małżeństwa i rodziny chrześcijańskiej. Maryjo, jestem cały Twój, wszystko moje jest Twoje. Użyj mnie, jak tylko zechcesz, do budowania Królestwa Bożego na ziemi i całkowitego zwycięstwa nad szatanem. Totus tuus, Maryjo. Amen.
Amen. Bardzo dziękuję. I zwyciężać, tak. Zwyciężać w imię Jezusa Chrystusa z pomocą Matki Bożej.
Możemy na tym symbolicznym grobie czterech obrońców wiary, król Jan trzeci Sobieski, Karol Młot, Herak- Herakliusz i Konstantyn pierwszy, złożyć ten symboliczny wieniec w barwach biało-czerwonych z polską flagą i napisem Obrońcom wiary rodacy tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest ukłon dla naszego króla, ale też dla tych wszystkich obrońców wiary i tych żołnierzy, osób świeckich, którzy oddali życie właśnie za wiarę chrześcijańską w Europie.
Dzień dobry, nazywam się Janusz Goździewski, vel Samuel Go. Jestem poetą i grafikiem, pracuję i mieszkam w Austrii, pochodzę z Włocławka. Bardzo się cieszę, że Państwo przybyli dzisiaj, a jest to poprzedzające zdarzenie, które się tu odbyło w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, dwunastego września Sobieski poprowadził wojska koalicji do szturmu i pokonał Imperium Osmańskie. Miejsce jest szczególnie ważne dla Polaków, ponieważ był tu Sobieski, było sześć mszy, jedna najważniejsza odbyła się tu, na ruinach tego kościoła, który jest za mną. Był tutaj także Józef Piłsudski, którego Austriacy chcieli zrobić prezydentem Polski, ale odmówił, nie chciał być żadną osobistością. Wszedł do tego kościoła na dwie godziny, po wyjściu całkowicie zmieniła się jego osobowość. A na wiarze oparł budowę kraju polskiego i doprowadził do celu. Trzecią osobą był tu Jan Paweł drugi, który też się tutaj modlił, ale on już był święty, ponieważ był już papieżem.
Tak się złożyło w moim życiu, że mogłem poznać bardzo wcześnie naszego Ojca Świętego, jeszcze jak był arcybiskupem krakowskim, kiedy był kardynałem. To był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, dokładnie dziewiątego lipca, kiedy był ingres nowego kardynała do krakowskiej katedry. Ksiądz kardynał wrócił bezpośrednio po kreacji na kardynała z Rzymu i odbyła się wielka uroczystość właśnie dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. I wtedy, kiedy ja miałem już, już trzynaście lat, tak się złożyło opatrzność Boża, że mogłem osobiście już wtedy poznać księdza kardynała Karola Wojtyłę. W rok później przyjąłem z jego rąk sakrament bierzmowania, a dwa lata później już byłem bardzo zaangażowany w życie ruchu Światło Życie Oazy Żywego Kościoła i ksiądz kardynał bardzo to, ten ruch popierał. Dzięki niemu poznałem też księdza Franciszka Blachnickiego w Krościenku. Później te kontakty się coraz bardziej rozwijały. Tak się też złożyło, że y, ostatni list, jaki ksiądz kardynał przed wyjazdem na pogrzeb papieża Jana Pawła pierwszego napisał, to był list polecający mnie na dalsze studia na Zachodzie. I przyjechałem tutaj z tym listem dwunastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, a później, cztery dni później został ksiądz kardynał wybrany papieżem.
A proszę mi powiedzieć, czy właśnie po wyborze na papieża miał też e, ksiądz przyjemność spotkać się z Ojcem Świętym?
Tak, tak. W pierwszym roku korespondowaliśmy nawet.
I w pierwszą rocznicę wyboru miałem tę okazję pojechać do Rzymu i być przyjęty także osobiście przez papieża Jana Pawła drugiego. Później od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego bardzo często spotykałem się i bywałem u Ojca Świętego, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, drugiego czerwca w Bazylice Świętego Piotra na Watykanie udzielił mi święceń kapłańskich.
Czyli taka znajomość dosyć bliska była.
Tak, ta znajomość trwała nadal, niemalże do śmierci. Bywałem na różnych jego pielgrzymkach, towarzyszyłem mu, zwłaszcza w Niemczech, w Austrii. czterdzieści lat temu też tutaj byłem. Także no, w takim krótkim...
Czyli spotkanie tutaj w Wiedniu, w Austrii też było.
Tak, i to niemalże codziennie.
A proszę powiedzieć, jaki był Ojciec Święty prywatnie?
Całkiem normalnie, życiowy. Dla mnie to był też y, y, jak gdyby wujkiem. Z, miałem tę y, okazję zwracania się od pewnego czasu, jeszcze z czasów krakowskich, do niego przez wujek.
Czyli był e, taką ciepłą, normalną osobą.
Bardzo ciepłą, bardzo, no, w takich krótkich słowach mogę powiedzieć, niespotykaną wśród biskupów, pozostałych biskupów y, polskich, y, taką niezwykłą osobowością.
No i między innymi też myślę, że Pan Bóg dlatego powołał go do świętości i teraz jest świętym.
Ja też tak myślę, ja też tak myślę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Proszę.